My, dzieci gwiazd, kosmiczni podróżnicy, zawieszeni poza czasem, przecinający przestrzeń, na mocy naszych serc i ducha, kosmiczne dzieci w podróży ciał. Jesteśmy, samostanowimy, zanurzeni w kreacji, ustanawiamy rzeczywistość zgodną z naszą odwieczną naturą, respektując wszystkie istoty jako emanację miłości i światła, wyśniwamy szczęście na mocy kosmicznej gry. Przeglądamy się w sobie z zachwytem.
Kosmiczne nasiona spadają na ziemię. Kiełkują. Kiełkując, użyźniają glebę. Swymi korzeniami łączą się, tworząc strukturę podobną do grzybni. W swojej boskiej wszystkości multiplikują się. Te zmultiplikowane nasionka użyźniają ziemię dalej, powielając proces pierwotnych nasion. Każde następne nasionko ma bowiem właściwości prastwórcy oraz swoje własne doświadczenie, zdobyte przez tą krótką chwilę ziemskiego poznania.
Boskie nasiona wiedzą, swą Wedę niosą zapisaną głęboko w stwórczej iskrze, która powołała je do życia, jednocześnie stając się ich częścią. Ta PraWeda jest stwórczą siłą życia, które powołuje życie.
Jesteś przestrzenią między ciszą a zgiełkiem, między wodą a ogniem, między Matką Ziemią a Ojcem Słońce. Jesteś przestrzenią, którą wybierasz. Jesteś drogą, którą idziesz. Pomiędzy ciszą a zgiełkiem, między ogniem i wodą jest kreowanie świata. Nowy świat rodzi się z ciszy. Od ciebie zależy, jaki świat zaistnieje. Od twojego wyboru zależy, gdzie ten świat tworzysz. Czy w przestrzeni zamętu, gdzie najpierw musisz posprzątać to, co stworzyli inni? Czy w przestrzeni dziewiczej, gotowej do tworzenia nowego? Słowianin, mistrz słowa. Czy to może być prawdą? Umiejętność komunikowania się światów, tych ludzkich, roślinnych, zwierzęcych, mineralnych, eterycznych.
Czym jest przebudzenie Słowian? Może to przebudzenie do umiejętności komunikowania się ze swoją wewnętrzną prawdą. Może to przebudzenie do umiejętności komunikowania się pomiędzy członkami społeczności. A może do umiejętności komunikowania się tej wielości prawd, z których składa się wszystkość. Wzywam mężczyznę, który ufa sile stwórczej kobiety. Wzywam mężczyznę, który potrafi trzymać jej świętą przestrzeń. Wzywam mężczyznę, który nie narusza, a chroni. Wzywam mężczyznę, który czuje sercem. Wzywam mężczyznę, który wyszedł z łona matki. Wzywam mężczyznę, który nigdy o tym nie zapomniał. Wzywam mężczyznę, który pamięta, przez czyje ciała przejawia się wszechświat. Świadomy mocy kreacji kobiety, gotowy jej służyć. Wzywam mężczyznę, który przywraca łonu kobiety jego pierwotną świętość. Nie ma niczego, co wcześniej nie zrodziłoby się w łonie kobiety.
Muszę powstrzymać spór między kosmicznymi istotami. O tak, jak dalece doskonałe są stworzenia Twoje i czy nie ma w nich ukrytej wady. Ojcze mój, istniejący wszędzie, Ty prośbę wypełniłeś moją i mnie nie dotknąłeś.
Teraz nikt z nich nie powie, że raj na ziemi można przywrócić tylko wtedy, gdy Bóg naprawi niedoskonałe twory swoje. Przecież Ty nie musisz nic naprawiać. Wszystko stworzone przez Ciebie jest doskonałe od początku. Nie jestem sama, Ojcze mój istniejący wszędzie. Są córki i synowie Twoi w różnych zakątkach ziemi. Silne są ich dążenia. Oni przywrócą ziemi ich pierwotny, kwitnący wygląd. Ojcze mój, istniejący wszędzie, my, córki i synowie Twoi, przez Ciebie stworzeni jesteśmy, jesteśmy doskonali. Teraz pokażemy wszystkim zdolności swoje i niech ucieszą Ciebie czyny nasze.
Umiesz patrzeć z wysoka. Umiesz patrzeć z daleka. Umiesz wznieść się myślą ponad tu i teraz. Umiesz zobaczyć to, co było. Umiesz zobaczyć to, co jest. Umiesz zobaczyć to, co będzie. Unieś się ponad szczyty gór. Unieś się ponad szczyty chmur. Zobacz, skąd przyszłaś, gdzie jesteś, dokąd zmierzasz, gdzie prowadzi dalsza droga. Jakie zdarzenia wybierasz? Jakie zdarzenia wybrali inni? Z góry widać więcej. Z góry widać wyraźnie. Z góry widać doliny. Z góry widać przepaście. Z góry widać jasne drogi. Z góry widać łagodne zbocza. Z góry widać nadchodzące burze. Z góry widać, dokąd sięga mgła.
Od tego, czy umiesz unieść się swą świadomością wystarczająco wysoko, zależy wybór twojej drogi. Są jasne szlaki w świetle po szczytach gór i w dolinach rzek. Są ciemne szlaki między skałami, tam gdzie jaskinie i ciernie. Każdym z nich zmierzasz do samej siebie. Jeśli pragniesz pokoju, poznaj swoją moc. Jeśli pragniesz pokoju, poznaj przeciwnika i zobacz w nim siebie. Jeśli pragniesz pokoju, poznaj przeciwnika i zobacz w nim swój lęk. Jeśli pragniesz pokoju, poznaj siebie i zobacz w sobie swój głód. Jeśli pragniesz pokoju, poznaj przeciwnika i zobacz w nim swoje marzenia. Jeśli pragniesz pokoju, zobacz, że jesteście tym samym. Dwoma pionkami w jednej grze, dwoma drzewami w jednym lesie, dwiema gwiazdami w jednym kosmosie, dwoma odbiciami w lustrze zdarzeń.
Warunkiem konfliktu jest inność. Istnieje pokój. Tam, gdzie iluzja inności rozpływa się w oceanie podobnych sobie kropel wody.
Każde wysiewane nasionko zawiera w sobie ogromną ilość kosmicznej informacji. Ta ilość nie ma porównania z żadnym wytworem myśli człowieka. Dzięki tej informacji nasionko wie precyzyjnie do jednej tysięcznej sekundy, kiedy powinno ożyć, wykiełkować, jakie soki pozbierać z ziemi, jak korzystać z promieni kosmicznych ciał, słońca, księżyca, gwiazd, w co ma wyrosnąć i jakie płody wydawać. Wydane płody są przeznaczone do zabezpieczenia życia człowieka. Mogą one oddziaływać znacznie efektywniej, mocniej niż najlepsze na świecie zrobione przez człowieka lekarstwa.